Witajcie! Nie ulega wątpliwości, że normy regulujące czas pracy kierowców są skomplikowane. Potrzebowaliśmy kilku odcinków, by przybliżyć Wam zupełne podstawy tego zagadnienia. A żeby przedstawić postępowanie w różnych sytuacjach wyjątkowych, musielibyśmy pewnie zrobić kilkanaście kolejnych. Bo codzienność za kółkiem wszystko jeszcze bardziej komplikuje i często mamy do czynienia z takimi sytuacjami, które wymykają się normom. To może przerażać szczególnie takich kierowców, którzy czasu pracy dopiero się uczą, albo takich, którzy mają z nim problem pomimo zdobytego doświadczenia za kierownicą ciężarówki. Dzisiaj pokażę coś, co pomoże w praktycznym stosowaniu zasad zawartych w rozporządzeniu pięćset sześćdziesiąt jeden. I nie będzie to wymagało od nas doktoryzowania się w tym kierunku. Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Mamy dzisiaj do dyspozycji urządzenie SmartLink, które udostępniła firma LONTEX. Dzięki temu będziemy mogli je Wam pokazać. Ten sprzęt jest na tyle interesujący, że postanowiliśmy go wziąć na warsztat. Biorąc pod uwagę tysiące pytań o czas pracy, które dostajemy, myślę, że Was ten temat zainteresuje. Istnieje wiele skomplikowanych systemów kontrolujących czas pracy kierowcy, ale zazwyczaj działają one z perspektywy firmy i są przeznaczone dla kierowników działu transportu albo spedytorów. SmartLink znalazł się na naszym kanale, bo jego funkcje przeznaczone są dla kierowców i to właśnie im pomagają między innymi w nadzorowaniu czasu pracy. Ale jest tu też kilka innych bajerów, które dla wielu mogą okazać się przydatne. Przede wszystkim w urządzeniu SmartLink chodzi o sposób przedstawiania danych z tachografu. Wielu z nas ma problemy z czytaniem i rozumieniem wydruków, nie mówiąc już o szukaniu informacji na takim małym wyświetlaczu jak ten zastosowany w tacho. Trzeba przyznać, że dla początkującego kierowcy to wszystko jest zbyt mało czytelne, co może generować różne kłopoty. Bo nawet jeśli nie popełni się jakiegoś rażącego wykroczenia, to wystarczy zrobić o jedną skróconą pauzę za dużo albo wydłużyć sobie okres jazdy trzy razy zamiast dwóch w tygodniu, żeby zarobić mandat. Wydawałoby się, że są to rzeczy błahe i proste, ale wystarczy przypomnieć sobie, jak to było, kiedy te tachografy wprowadzili, żeby uzmysłowić sobie, co czuje w tym informacyjnym gąszczu kierowca bez doświadczenia. Oczywiście prezentacja informacji to nie wszystko, bo SmartLink nie tylko ładnie pokazuje dane, ale w bardzo fajny sposób je opracowuje i liczy za nas na przykład pauzę dzieloną, pozostałe godziny pracy w tygodniu i w okresie dwóch tygodni, czy liczbę skróconych okresów odpoczynku do wykorzystania. A jak on to robi? Zacznijmy od początku. Instalacja SmartLinka jest bajecznie wręcz prosta. Nie potrzeba nam żadnych firm zewnętrznych, żadnych monterów, wystarczy samo urządzenie i telefon z systemem Android albo iOS. SmartLink wykorzystuje sześciopinowe gniazdo tachografu V D O. I tutaj trzeba wspomnieć, że system jest wspierany tylko przez jednego producenta tachografów. Musicie mieć to na uwadze. Wpina się to jak pendrive'a i w zasadzie od razu jest gotowe do pracy. Teraz wystarczy pobrać aplikację V D O Driver i sparować telefon z urządzeniem za pośrednictwem Bluetooth.
Wykorzystuje się do tego numer PIN. Gotowe! Aplikacja pobrała już informacje z tachografu, przeanalizowała je, a my teraz mamy szansę sprawdzić, czego możemy się z niej dowiedzieć. Sama aplikacja na Androidzie wygląda tak. Mamy kilka kafelków, ale nas dzisiaj będą interesować tylko te dwa górne: V D O Counter i zdalne sterowanie. Tutaj dzieje się cała magia tej aplikacji. Dane pobrane z tachografu system dzieli na trzy zakładki. Pierwsza odnosi się do informacji bieżących, druga dotyczy czasu pracy w wymiarze dziennym, a trzecia w tygodniowym. W centralnym punkcie zakładki obecny widzimy w zasadzie to, co większość nowoczesnych tachografów już ma, czyli pozostały czas jazdy odliczany od czterech i pół godziny. Dzięki temu łatwo się rozeznać, ile nam zostało jazdy. Tylko że akurat to nowy tachograf pokaże. Czego nie pokazuje, to liczba skróconych czasów odpoczynku i wydłużonych okresów jazdy pozostałych w danym tygodniu. Na samym dole mamy takie pole. Te dwa kółka pokazują, że w tym tygodniu są do wykorzystania jeszcze dwa wydłużone okresy jazdy i trzy skrócone okresy odpoczynku. I to jest moim zdaniem przydatna informacja. Dzięki temu nie musimy pamiętać, czy w tym tygodniu wykorzystaliśmy już wydłużoną jazdę, czy skróconą pauzę. Wszystko mamy podane jak na tacy. Z wartych uwagi funkcji jest również opcja wyliczenia pauzy dzielonej, która wydaje się równie przydatna. Aplikacja pokaże nam po prostu, ile minimalnie powinna trwać nasza następna pauza. Zobaczmy teraz, jak SmartLink jest nam w stanie pomóc w obliczaniu czasu pracy w wymiarze dobowym. Tutaj do dyspozycji mamy trzy bardzo ważne dla kierowcy informacje. Przede wszystkim, ile czasu zostało do następnego dziennego okresu odpoczynku. Poniżej jest pozostały bieżący dzienny czas jazdy, a na samym dole czas trwania następnego dziennego okresu odpoczynku. I te liczniki biorą pod uwagę na przykład, że już mamy wykorzystane wszystkie skrócone czasy odpoczynku i że na przykład w tym tygodniu wyjeździliśmy już maksymalne pięćdziesiąt sześć godzin. Pozwoli nam to na uniknięcie jakiejś pomyłki w obliczeniach. Ostatnia zakładka dotyczy rozliczenia czasu w wymiarze tygodnia i dwóch tygodni. Dzięki niej możemy się dowiedzieć na przykład, ile powinien trwać następny odpoczynek tygodniowy. Czy ma być regularny czterdzieści pięć godzin, czy może być skrócony. Do tego mamy wyliczoną rekompensatę odpoczynku, więc sami nie musimy tego robić ani o tym pamiętać. Wszystko pokaże nam aplikacja. Ważnym parametrem jest wykorzystany czas jazdy w obecnym tygodniu i zsumowany czas jazdy z obecnego i poprzedniego tygodnia. Kolejna rzecz, której nie musimy sami liczyć. Moim zdaniem bardzo spoko. Jest też informacja, za jaki czas mamy zrobić odpoczynek tygodniowy. Aplikacja w dół oblicza sześć okresów dwudziestoczterogodzinnych. Super!
Jak widzicie, sporo przydatnych rzeczy. Specjalnie nie rozwijam tematu rekompensaty skróconych okresów odpoczynku i tak dalej. Wszystko jest na kanale w serii o czasie pracy kierowcy. A jeżeli macie wątpliwości, o czym mowa, to ta aplikacja jest dla Was. Jedną z dodatkowych opcji SmartLinka jest zdalne sterowanie tachografem. Dzięki niemu możemy na przykład zrobić wpis manualny, zlecić wykonanie wydruku, czy nawet wykonać wpis kraju rozpoczęcia czy zakończenia. Ta ostatnia opcja jest szczególnie przydatna, bo jak dobrze wiecie, tachografy V D O przy wpisie kraju mają skróty, które często się mylą. W obsłudze zdalnej aplikacja wyświetla pełne nazwy państw, więc nie pomylicie Francji z Wyspami Owczymi. Podsumowując, SmartLink jest całkiem przydatnym rozwiązaniem dla kierowców, którzy nie czują się swobodnie w operowaniu zasadami czasu pracy kierowcy. Ma w sobie funkcje rzeczywiście mogące pomóc uniknąć Wam stresu, a nawet mandatu. Poza tym technologia jest po to, żeby z niej korzystać, więc nawet jeśli czas pracy mamy w małym palcu, może warto wspomóc się narzędziem, które na pewno nie pomyli się w obliczeniach. Co sądzicie o tego typu gadżetach wspomagających pracę kierowcy? Dajcie znać w komentarzach. Napiszcie też, czy jest jakiś sprzęt, który chcielibyście zobaczyć u nas na kanale. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!